Dzisiaj gościmy w rezydencji Gubałówka w Kościelisku, w której to organizujemy historyczny stół kulinarny.
Zaprosiliśmy wyjątkowych szefów kuchni, aby pokazali nam, jak bazując na regionalnych produktach tutaj tej ziemi, pokazać kuchnię historyczną w nowoczesnym wydaniu.
Moją przystawką i propozycją był śledź z bryndzą, podany jest na awokado.
Przygotowałem dzisiaj moskola z musem z wędzonego pstrąga, do tego oliwa szczypiorkowa, mus z wiśni i żel z pigwy.
Przygotowałem zupę z oproskę, zupa tradycyjna dla kuchni podhalańskiej. W pierwotnej recepturze była to zupa grzybowa z dużą ilością kopru, z dużą ilością mięty, zabielana tą właśnie z oproską, czyli zasmażką na maśle palonym na mące pszennej. Myśmy zrobili troszeczkę inną odsłonę tej zupy, dodaliśmy warzywa kompresowane, dodaliśmy ziemniaczany fondant, a zupę zagęściliśmy ziemniakami i masłem palonym z rydzami.
Na dzisiejszą kolację przygotowałem kurczaka zagrodowego, a tematem był kurczak Piwaszkiewicza.
Nasze spotkanie wspólne oparliśmy na łososiu jurajskim z palonym sianem, z grzanką chlebową.
Dzisiaj przygotowałem deser dla Państwa. Będzie to szarlotka tatrzańska w takiej troszeczkę bardziej nowoczesnej mojej interpretacji. Będzie na talerzu ptyś, który będzie zastępował nam ciastko, które jest zwykle kruche bądź półkruche do szarlotki tatrzańskiej. Zamiast farszu jabłkowego zrobiłem mus jabłkowy z cynamonem w takiej złotej otoczce.
Przygotowałem suchary armii generała Hallera w nowoczesnej kompozycji, w nowoczesnym wydaniu, zachowując tradycyjne smaki i kulturę Podhala.